John. I gorąco was witam w Playhouseie. Jak widzicie znowu metro Last Light. O, troszkę, troszkę nam spowalnia, sp sp ale. O, o, o. shit. Ten. Tam jest światło. Spróbujmy przebiec. Nie chcę nawet wiedzieć, co się tam urodziło. O, w miarę w miarę chyba spokojnie, dobra. Mamy to. Wow, wow. Nice. <laughs> wow, rzuciliśmy na to trochę światła. No nie, teraz pytanie. <laughs> Czymś strzela? Czy mi się tylko wydaje? Przepad. Dobra Pobiegnijmy tam O shit. Tak, zgub się mhm. To najlepsze co mogłaś teraz zrobić Aha I jestem teraz tu, i teraz idziemy tu

Но каким малым ни было бы это расстояние, нам предстоит пройти его по поверхности. А наверху каждый шаг и каждый вдох может стать последним. <свы> гроза, гроза. Где, где? Прибыли, Артем! Соберись, до темноты осталось всего ничего. Как туннель обвалился, на театральную отсюда остался только один путь. По поверхности. <свы> И задерживаться там до темноты определенно не стоит. Обжитое местечко. Повезло нам, Артем. Похоже, схрон местных сталкеров. не вем, что А где были сталкеры? Там. Черт, фильтров маловато. ничего, на наш век хватит. Не стесняйся, бери. Здесь ja tu się Спокой, у тебя часы. Удобно знать, насколько еще воздуха хватит. Добро, но. Вперталамист он Я слыхал, тут такое водится, что и пули не спасают. Ты, конечно, стрелянный воробей, но в таких переделках еще явно не бывает. Так что, если хочешь жить, не расслабляйся ни на секунду. Слышал я про это место? Посадку уже заходил, когда рвануло. Видишь здание, в которое он врезался вход на театральную там. А на поверхности это все тает. Прям весна, Артем. Повезет и до лета даже. Что так понковать, штрафомарзу. Погоди, тут справа от самолета должен быть подземный переход. Сталкеры через него площадь и обходят. Ну, а то... Вон по крылу можно спуститься! Да, недолго солнышко сияло. Как быстро тучами все затянуло. Вау. Не, не могу себе напасть. Вах. Ага. No tak, kwasówka. On i Jeśli tu zastraniemy nam kryszka, albo скорее dobrac do stacji. Dobra, dobra. Nie bądź najwyżej się przytulimy. A. O... Teraz warto nosić zapalniczkę bo cały czas. Sporo tutaj tego tałatajstwa. A może się coś znajdzie, kurcze. Nie dobór... niedobór filtrów tutaj to jest... Znaczy, jestem ciekawa w sumie, jak będzie w tej części, bo przednia to była dość ciężka. No co? Spacer! Nieee! Yeah. Słyszę coś. Sią! gdzie jesteś? Moja nowa maska szczury. Władze fłota. Głupie mał piatki. Jeden? Are you fucking kidding me, Show. I'm just kidding you, Joe. O, kurde. przez dość podobne. Gdzie on pas? No, mu przeszłam tam, co... że mnie wyzywał.

Hmm. Fajny w sumie motyw. Tak dziwnie na skos, sią, idziesz? Aha, dobra, już tej ammo nie mogę. Nie, o. panie pilocie, panie pilocie, o. Aaaa, spadamy.

Nie, nie czaję mojej kamery teraz. Kra, kra. Kra, kra. mnie, зараз ще... Найс. Найс. Нерв так больше! мне да нет. о не Хоба... Миша... фильтры кончу Nice. O, mroczki przed oczami. Motyw z tym przecieraniem maski też jest zajmistą. No, w ogóle bardzo mi się podoba. Jak oni tutaj rozwiązali parę rzeczy. What? To ja się nie mogę zbierać. Branza. <grynda> o, no, mówię tylko, że niestety to jest jedno strzałowiec. No. Nie bana. Oh shit. Na. Na. No, mówiłam, że powierzchnia będzie. The Fuck! The Oj, chyba się ktoś nadział. The Fuck! The No nie ile. Metro pokazuje co potrafi. A ja... Tu co pilno. Pierdolo... No i co teraz? No kurde. Ha, uh -huh, dobra. Okej. Okay. O! Ah! Grill! Woo! The roof, the roof. The roof is on so fire. Bravo! Bravo! Tamże! <laughs> Короткое свидание с мертвой Москвой, призраком прошлого, закончилось. Мы с Павлом снова выручили друг друга и обратно в метро спускаемся уже с паяным тандемом. Mm -hmm. В пустошах, иначе не выжить. Ну типа. Театральная. Отсюда до полиса рукой подать. Если Паша <laughs> сможет провести меня через блок поста красной линии. Буду у своих уже mm -hmm. через час. Здорово, друзья. Время такое, сами понимаете. Нам Ай, сказали, на станции, ай-да-ай-да. Кто-то мне сон сегодня снился. Ну, что называется сон в руку? Да. В проемете смысла нет. Trzeba ja chodzę? O, ja, dobra. Ok, dobra, w takim razie już dotar dotarliśmy na stację. Ja się z Wami pożegnam. Dzięki za spędzone minuty. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i do zobaczenia. Usłyszenia. Następnym razem to był Playhouse Johnny, Zapamiętajcie. Buja!